Już Mako pisze easy, easy.
Jest tam idzie.
Jest nam idzie.
Konek.
Under.
Nie,
Under. Ale tu info leci, nie? Ty, ty tu jesteś!
Ja go wezmę.
No jestem.
Czekaj, ja go
Nie, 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 nie macie!
Dobrze.
Ej, powiem wam, że nawet bym chciał.
Honorowa jest.
Ej, to będzie ciężkie, lol, z wami nie będzie łatwo teraz, bo wy teraz sobie...
Honorowa jest.
Honorowa!
Bombę na shorta.
Jacob, to się nagrywa?
To się kameruje.
A to ja się nie przywitałem.
Ale to przywitanie już mamy z Mirage'a Minecraft.
O,
No nie, no Foxy! Co mi, co mi ciekawego powiecie? Ma, macie ze mną szansę, czy dostaniecie jedenaście zero na pyrkę?
No, jak już...
<laughs> Wyśmiali mnie! Wyśmiali mnie! O nie, ty co ty tu robisz? Ty!
Nie.
A nie możemy zabrać na karabiny?
Mako...
Nie wyśmiałem, ja tylko stwierdziłem fakty.
Dobrze, Mako.
Mako me- mnie wyśmiał właśnie.
Jacob, ty nie masz szans.
Jezu, kochany, ja mam tylko
Ale ty nie będziesz miał jeden H P, tylko będziesz miał na przykład czterysta.
Dobra, macie mnie, no.
To G G.
My będziemy mieć po stu.
No nie!
No nie.
Magii.
Jak
Y.
Nie, nie żeby coś, nie?
Widzowie, robimy to, jakąś taktykę?
Taktykę. Taktykę? Tutaj ogólnie jest prosta taktyka. Zabić Jacoba.
No to jest zbyt łatwe. Nie.
To jest zbyt, to zbyt łatwa taktyka, no.
On chyba poszedł.
On chyba ucieka.
Na C T S.
Dobra, kuchnia.
Dobra, uciekłem, uciekłem, uciekłem pierwszej osobie.
Nie, gonicie.
No ja wiem, że mnie goni. Dobra, nie ma jej. Druga jest Zandera.
No.
Tak, i trzecia idzie na plecy.
Dobra, nie ma jej. Janok, co tam u ciebie? Janek, kumplu?
No tak.
Wystarczy, że on będzie siedział teraz w awcach wave.
Jak ja będę uciekał? Jak ja będę uciekał? Będę miał pierwszą rundę, dwadzieścia sekund.
No, Jacob pierwszy raz, jak sięga.
To mój pierwszy raz.
Gdzie on jest?
Nie ma go. Uciekł.
Nie wiadomo.
Pokaż się, Jacob, pokaż się.
Ej, dobra, ej,
Jacob, poka, poka, sowę. Dobra, let's go, guys. Ty gdzie wy jesteście?
Ty, on to ugrał, to jest
Ej, gdzie wy jesteście, ty?
Wszędzie.
A!
Nie ugra tego, nie ugra tego, nie ugra
cztery sekundy, cztery sekundy.
Nie.
Jest! Dzięki! cztery jeden. Gdzie jesteście? Halo, halo.
Na A.
Tego. Mogę plantować?
Odwrót, odwrót taktyczny.
Odwrót taktyczny. Nie, bez plantów, bez plantów, bez plantów. O Jezu, nie, co ty tu robisz?
Planty, dawaj.
Czemu wy chcecie
Na szorcie!
Na szorcie.
Nie! X D!
W oknie, w oknie stójcie.
Dobra, dobra, dobra. Chodź, ja mu robię plecy, a ty teraz... O, teraz dojeżdżamy go, dojeżdżamy.
Nie! My się lubimy!
Dobra, no to teraz już nie ucieknie.
Co?
No ja go miałem, ty.
Ej, ale jest dobrze, jest pięć jeden.
Chodźmy na B wszyscy, dawajcie.
Dobra.
O, Blu, Blumi, ty tu jesteś!
Jestem, powróciłem.
Je,
Blumi żyje, halo.
Na B, no nie, no oszukują widzowie.
Na B, każdy na B.
Oszukują Blumiego widzowie.
No i...
No i poszedł na B.
Jeden ma awkę chyba.
Lol. I poszedł na B. Znaczy na A.
Gdzie on jest?
Znaczy na midzie kampi.
Poszli mi do, o nie.
Poszli midem.
Do karceru.
A on jest na A, oszust.
Jak on na respie stoi naszym.
Idź stąd, bandit.
Ty, mam fraga. He. To zadowalający wynik.
O,
Mówiłem, że na respie.
Skąd wiedziałeś?
Oh man.
Czemu mnie zabiłeś?
Czemu jesteś
E, rampa, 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 szybko.
On w pałacach.
Rampa.
Ty już nie powinieneś żyć, ty stary, ty co ty trolujesz gier?
Ja, normal, ja normalnie ten.
Nie, Unicorn to jest jakiś... Jest! Uciekłem mu! Aha!
Przełóż.
O, teraz Blumi im daje znowu taktykę, a wszyscy znowu zlewka.
No zalewają, no serio.
Co tam? Kid z Blumim, Kid z Blumim, nie? Elo Blumi, co u ciebie? Kid z Jacobem!
Jest to Blumi?
O nie.
Blumi, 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 Blumi!
Mamy
O,
O ty!
Jacob, za tobą.
Ty głowy dostałeś z tego U S P K.
Puszczam oczko.
Ty, ty, ty puszczasz oczko? Dobra. Ja też puszczam ci oczko.
sto, dostałem trzydzieści sześć H P.
Ja czterysta.
No nie, no ma magik, magic.
Fajnego masz nagrywa.
Fajnego? To podnoście, podnoście. Z Negevem mnie zabijcie.
Nie!
No stres.
Dobra, łap tam głowy, stary, w biegu.
Pałace idźcie.
Nie chcę ci nic mówić, ale już masz plecy.
Ty.
Jakie plecy? Co ty? Szanujmy się, przyjacielu mój drogi.
Dobra. Już wchodźcie tam od
To, to ty nie masz pleców?
Nie, ja nie mam, ja mam tylko przody.
A.
Z przodu plecy, z tyłu
No to jak chcesz.
Dobra, mamy go.
plecy, mamy życie glachety.
Ty.
Mamy go.
No nie! Ostatnie trzy rundy, widzowie.
Ja tylko wykonuję swoją robotę.
Ostatnie dwa, trzy Życia.
Zostawcie lajka.
Zostawcie lajka.
I dzwoneczek.
I dzwoneczek, to jest ważne.
No, lajka z dzwoneczkiem.
No nie zapomnijcie, dzwonek ma lepiej.
I komentarz.
Dobra, dobra.
Komentarz pod ty...
A ja wczoraj widziałem taki komentarz.
Jaki?
Blumi jest easy.
Nie, komentuję.
Blumi jest easy.
Nie, nie, nie.
I trading.
No
I trading, Blumi jest easy i trading. Ty.
Rzucim ziemi,
Skąd nasz... No czemu ile ty masz H P, stary? No nie, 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 nie. Dobra.
O, Jacob, na chwilę, coś ci chcę pokazać.
Nie, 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 ja ci niczego nie chcę pokazać. Nie, ty mi niczego...
Dobra, od pałacu.
Nie bój się.
Dobrze od pałacu widzicie, dobra.
A tak ładnie.
Cześć.
Zabijamy go.
Siema.
No nie.
Ale hacker.
Dobra, chodź.
G G
Dobra, ostatnia runda. Widzą, już wam mogę gratulować, już wam mogę gratulować, bo...
Tak, dziękujemy, dziękujemy.
Dziękujemy.
Już to wygrasz.
Jeszcze to wygrasz, Blumi, dzięki mój kibico drogi przyjacielu. Ej, Blumi, wie, wiesz co? Słaby jesteś, ani razu mnie jeszcze nie zabiłeś. Jacob to Silver Elite. O, to jest dobry komentarz, możecie tak napisać.
Ej, serio, daj, ej, ja wam serio mówię.
Ej, a jakie macie rangi, panowie?
Gold dwa.
Gold dwa.
Supreme.
Gold jeden.
Supreme.
Znaczy, wydaje mi się, że w gierce na Zeusa ranga nie ma ten, różnicy.
Gold jeden. Aj, ty, ty, on jest na B.
Brąz Brąz
Supreme.
Dobra.
Supreme.
Ej,
Ty, ja mogę plantować. Splantowałem pakę.
Ej, ej, idzie od kuchni.
Chłopaki.
Jest
Mamy razem ten.
Dobra, jest short.
Trzy.
Ja po prostu wam ten, dawałem tam te rundy. Ty.
A, sojusz! Mordo!
Sojusz, sojusz! Nie! Plecy! Halo!
Wiele razy nas oszukałeś.
Nie, short! Co? Sam się...
Sam się zabił.
Aha, brawo Jacob. Dobra.
Tak się da.
Szansa, ale no.
Dzięki wielkie za... A, to jeszcze nie koniec. Jeszcze jedna runda. A ja już się żegnać chciałem. O kurde, no patrzcie.
Będę twoim guardem.
Cześć, do widzenia.
Ogólnie był plan, aby dać, aby dać ci tą rundę, nie?
Fail życia.
No ale sam, sam się zabiłeś.
A. A, okej, okej, no, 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 no.
Kiedy chcesz mieć wielkie serce, ale i tak ci nie
Spoko, spoko.
No.
Ej, Jacob, gdzie idziesz?
Jacob? Jacob idzie na rampę.
Dobra.
No to już plecy masz, dobra.
Jacob idzie mastero wszyscy.
Terro przyszli. Nie, nie ma nikogo na terro.
A, żartowałem. A jednak nie.
A jednak nie, tak?
Zabijcie go.
Dobra, G G.
Aha!
Dobra, wygraliśmy.
Wow! Wow! Movement cover, yellow! trzydzieści sekund tylko muszę uciekać.
Było tak ugadane.
Bo nikogo na B nie ma.
Tak się umawialiśmy.
Wyskakuję do okna.
Kuchnia, y, okno, okno.
Nice.
Dzięki za grę, Jacob.
To nieźle.
Jacob jest easy.
Jutro też będzie ten.
Jacob easy.
Właśnie.
Jutro chętnie też bym zagrał, ale tak, tak.
Jacob Silver.
Jacob się załamał, bo popełnił samobójstwo.
Jacob, mogę kogoś pozdrowić?
Jacob, jesteś jednym wielkim rakiem. Powoli już wysyłam oferty, to możecie sprawdzać, czy komuś doszło. Blum, Blum już dostał trzy kosy.
Blumi.
Cztery nawet.
O, cztery.
Blumi, podziel się. Ja ci kanapkę zrobiłem.
Blumi, daj mi coś.
Tak.
Dzięki.
Chwila, zaraz
Dzięki, stary. Już, poszło, dzięki. Proszę bardzo, proszę bardzo, poszły skiny, poszły.
Kurde, najsik.
Proszę bardzo, żeby wam dobrze służyły te M cztery. Dzięki wielkie za oglądanie odcinka, poszło dziewięć skinów, w tym dla Blumiego, jedna osoba, czyli y, tutaj y, ty, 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 Foxy, ma jeszcze problem z telefonem, więc mu doślę tego skina. Y, no i co, dzięki wielkie za oglądanie, trzymajcie się, yo!
Dzięki.
Hello.
Nara.
Mogę kogoś pozdrowić?
Pozdrawiam każdego!